Noc była ciężka. Noworodek spał do godziny 2 po północy, po czym się obudził i krzyczał do 5. Cesia i Krystyna, przejęte do głębi, nie zmrużyły oka aż do rana, gubiąc się w domysłach, co może być powodem tej rozpaczliwej demonstracji. Krystyna skłaniała się ku przypuszczeniu, że jej dziecko jest po prostu potwornie głodne. Mimo rad Cesi, a także wbrew surowym zakazom podręcznika, usiłowała przeforsować pogląd, że jeśli malutka płacze z głodu, to należy ją po prostu nakarmić, nie respektując czyichś tam wymysłów co do przerwy nocnej. Julia, która usiłowała spać na sąsiednim tapczanie, o 3 nad ranem załamała się. Cesia, przecież twoje łóżko stoi bezużyteczne, wymamrotała z zamkniętymi oczami. To może ja tam pójdę i niech chociaż ktoś w tym domu się wyśpi. Wsadziła pod pachę swój ulubiony Jasiek i poszła do dużego pokoju, żeby na składanym łóżeczku obok Bobcia i jego myszy znaleźć choć parę godzin snu. O 6 rano noworodek nagle ucichł i pogrążył się w pokrzepiającej drzemce. Udręczona Krystyna i ledwie żywa Cesia natychmiast padły na tapczany i zasnęły snem kamiennym. Po upływie kwadransa dla małej Irenki nastał nowy dzień. Jej rześki krzyk poderwał na nogi wszystkich członków rodziny, z wyjątkiem Bobcia, którego nic nie było w stanie obudzić o tej porze. Julia, klnąc półprzytomnie, położyła sobie na głowę poduszkę Bobcia, swój Jasiek i podgłówek z pobliskiego tapczanu. Ale na nic się to zdało. Cienkie dźwięki o wysokiej częstotliwości przenikały bez trudu przez grube ściany. W tej sytuacji jedynym rozsądnym wyjściem było wstać i zjeść śniadanie. Na szczęście była to niedziela i rysowała się nadzieja, że kiedy tylko Irenka nie będzie ryczeć, trafi się okazja do drzemki. Póki co zaparzono kawę i rodzina, poziewując i drżąc, zgromadziła się przy stole. W tej samej chwili krzyk dziecka ucichł. Żaczek poszedł na palcach do pokoju dziewcząt i zajrzał przez szparkę. Irenka spała. Obok jej łóżeczka, opierając czoło o oparcie krzesła, drzemała Cesia. Krystyna, która trzymała w jednej ręce pustą buteleczkę po mleku, a w drugiej mokrą pieluchę, wyszczerzyła zęby i trzęsąc rudą głową, usiłowała bezgłośnie przekazać Żaczkowi informację, że ma odejść, nie czyniąc hałasu. Sama siedziała boczkiem na tapczanie i bała się poruszyć, żeby nie jęknęły sprężyny. Żaczek odszedł, starając się nie oddychać, jak zefir wpłynął do pokoju stołowego i opadł na swoje miejsce za stołem.
No jak? Spytała mama, której nawet nieprzespana noc nie była w stanie odjąć pięknych rumieńców. Siedziała w swobodnej pozie za stołem, odziana w żółte poncho poplamione glinką ceramiczną i gryzła słone paluszki. Trzeba coś postanowić, rzekł ojciec z wielkim ziewaniem i walnął łyżeczką w jajko na miękko. Z czym niby? Znowu jajka? Marudził dziadek. Ani śladu wędliny, panie tego! Ze wszystkich łakoci najbardziej lubię boczek, ubiegł go Bobcio, który był bardzo wesoły, bo się wyspał. Cóż chcesz, tatusiu, wczoraj była wolna sobota, ziewnęła mama Żakowa i popiła ze szklanki. To dziecko nie ma krzty szacunku dla starszych, wybuchnął dziadek, który był w niehumorze. Nie pozwoli mi nawet opowiedzieć mojego ulubionego dowcipu. Mam na myśli sytuację domową, wtrącił swoje Żaczek. Każdy ma, mruknęła Julia. Jajka i jajka, panie tego, na zmianę z kaszą gryczaną. Ileż już razy prosiłem, żeby mi nie dawać jajek i kaszy. A mąż Krystyny? Wpadła na genialny pomysł ciocia Wiesia. Bo jajka mi szkodzą. Zresztą nie wiem, może to nie jajka, a kasza. W każdym razie na pewno coś mi szkodzi. Indyczył się dziadek. Mąż Krystyny, mąż Krystyny, Wojtek zarabia na swoją rodzinę, powiedziała Julia tonem obronnym. Ale swoją drogą, dodała, mógłby się wreszcie zjawić, szubrawiec jeden. Bobcio się zainteresował. Szubrawiec, szepnął eksperymentalnie. Rzeczywiście, Krystyna dostaje w kość, stwierdził Żaczek. I Cesia też, dodała mama. No. Szubrawiec, próbował Bobcio smacznym głosem. Szumowina, szubrowina. Ja bym jednak radziła go poszukać. Wiem coś o tym, jacy są mężczyźni, nieśmiało powiedziała ciocia Wiesia i zacisnęła blade usta. Można by dać komunikat do radia. We wtorek, tatusiu, we wtorek, powiedziała mama Żakowa. We wtorek pójdę do mięsnego i kupię ci całe pęto kiełbasy. Szuja, wymamrotał Bobcio coraz pewniej. Szmata, świnia. No myślę, rzekł dziadek łaskawie. W moim wieku nie mogę się odżywiać wyłącznie jajkami i kaszą. Ze wszystkich łakoci najbardziej lubię boczek, panie tego. Ciociu, bo ciocia trafiła na nieudany egzemplarz, powiedziała Julia ze zniecierpliwieniem. Wojtek to przedstawiciel innego pokolenia. Kocha Krystynę i gdyby wiedział, że jego dziecko już przyszło na świat, na pewno wróci niedługo.
Jednak do tego czasu nie chciałbym oczywiście uchodzić za sknerę, bąkał Żaczek. I tak już uchodzisz, docięła mu żona. Po prostu nie bardzo widzę, jak moglibyśmy utrzymać jeszcze dwie osoby. Oj, tato, już ja wiem, dlaczego ty się martwisz na zapas, zdenerwowała się Julia. Jesteś jednak zarażony dulszczyzną. Ciekawa jestem, jak ty byś się czuł, gdybyś urodził dziecko i był bez grosza u obcych ludzi. Czułbym się zapewne dziwnie, przyznał Żaczek. Będę ci oddawała każdy zarobiony grosz, powiedziała Julia tonem ofiarnicy. No, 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 łagodził dziadek. Przecież nikt nie chce tej kruszyny wyrzucać na bruk. Jeśli nie znajdziecie innego wyjścia, gotów jestem łożyć na utrzymanie tych nieszczęsnych ofiar młodzieńczej beztroski. Chrząknął apodyktycznie. Mam przesadnie wysoką emeryturę. Zamierzałem, co prawda, zwyczajem starców odkładać co nieco na pokrycie kosztów własnego pogrzebu, ale z przyjemnością stwierdzam, że są pilniejsze wydatki. Zmieszał się, widząc wpatrzone w niego twarze bliskich. Gdzie jest u licha moja książka? Krzyknął gniewnie. Chodzą, śmierdzą w całym domu, bałagan, panie tego, nic się oczywiście nie liczy z moimi upodobaniami. Gdzie książka, pytam po raz ostatni. A jaka? Rozejrzeli się domownicy. Dziadek ugryzł się w język. W swojej ulubionej bibliotece Pałacu Kultury kierował się nadal kolejnością alfabetyczną i ostatnio natknął się był na Dumasa ojca. Życzliwa pani kierowniczka odłożyła dla swego bywalca zaczytaną doszczętnie królową Margot i obecnie starszy pan nieprzytomnie pochłaniał ów krwisty romans historyczny. Był nim oczarowany i wstydził się tego nawet przed sobą. A co wam do tego? Burknął. Będziemy dziś mieli gości, odezwała się Julia. Starała się to zrobić półgębkiem, ale mama dosłyszała. Co takiego? Co ty mówisz? Przecież przyjdzie paczka Julii, wytłumaczyła ciocia Wiesia, zaciskając na piersiach poły kwiecistego szlafroka i wznosząc brwi. Na pewno zechcą obejrzeć tę małą sierotkę. Jaką sierotkę, jaką sierotkę? No ciocia to też. Oni są zawsze okropnie głodni, powiedziała mama z obawą. Dziadek prychnął. Popadli w nawyk, panie tego, zawsze się ich tu czymś karmi. No nic, zeżrą przynajmniej te wszystkie jajka. Szukał na tapczanie za sobą. O, jest, powiedział, kryjąc nieznacznie książkę za plecami. Idę do mojego pokoju, poczytam sobie trochę. Swołocz, delektował się Bobcio, swołocz. Co mówi to dziecko od 15 minut? Spytała Julia. Czy nikogo to nie interesuje?
Wszystkie słowa na S, wyjaśnił Bobcio. I tylko takie przychodzą ci do głowy? Julia, o której można się spodziewać twoich hipisów? Cierpko spytała mama. To nie są hipisi. W szczeniak, powiedział Bobcio. W fubrawiec, w miedzie. Niezależnie od tego na pewno zjawią się w porze obiadowej. Otóż ja uprzedzam lojalnie, że dziś na obiad mamy nieznaczną ilość ryżu, oświadczyła mama Żakowa i sięgnęła po kromkę chleba z masłem dietetycznym. Cóż chcecie? Wczoraj była wolna sobota. Boże, krzyknęła Julia, dulscy, dulscy wokół mnie. Fuja, powiedział Bobcio i dostał czkawki.